Thank you, thank you, thank you. Mam pomysł, jak zarobić parę stów. Zagram jako DJ dziś parę setów. Potem się wkręcę w śpiewanie w chórkach bez przeszkód. Mam znajomości więcej niż wiewiórka orzeszków. Zaśpiewam na starcie coś o kościele tu. Będę miał poparcie moherowych beretów. Zarobię hajs, zarobię mamonę, zarobię to sobie trochę geltu. Wreszcie muzyczny show biznes, człowieku. Będę jak Justin Timberlake. Wielkie fuck dla tych, co mają mnie za srakę. I ja i tak mam dużą publikę jak Lacey Parker. Znam Lady Gaga, a oni mogą robić Lady Gaga i mieć Lady Gaga.